Pokój dobro. Trzeci odcinek naszych rekolekcji adwentowych Starszy syn marnotrawny pod tytułem Przyjaciele. No, przyjaciele, o których wspomina syn, mówiąc: oto tyle lat ci służę, tak jak mówiliśmy, jako niewolnik. Zapracowałem sobie na twoją wdzięczność, na zapłatę, ale ty nigdy nie dałeś mi koźlęcia, żebym zabawił się z przyjaciółmi. Otóż ci przyjaciele, o których wspomina starszy syn, są poza rodziną. To jest ktoś, kto jest gdzieś obok, gdzieś dalej. To jest ktoś obcy. To nie jest ktoś, kto należy bezpośrednio do najbliższych syna starszego. To z nimi starszy syn chce się zabawić. To tam, zdaje się, pragnie być odkryty jako ktoś wartościowy, jako ktoś interesujący, ktoś ważny, ktoś piękny, mądry. I to tam chce się poczuć kochany. Można pójść nawet dalej i próbować zobaczyć, że to tam syn odkrywa prawdziwe życie. Poza domem, poza ojcem. Może dlatego, że ojca traktuje jako szefa firmy, jako dyrektora jakiejś potężnej korporacji, w której on jest zatrudniony i jasne, nie ma możliwości, żeby tam nie pracował, no bo tak to zostało urządzone. Ostatecznie musi zarobić na jedzenie, musi mieć miejsce, gdzie będzie spał, gdzie się umyje. No to jest jego dom, ale tego miejsca, zdaje się, tak nie traktuje. Jest to dla niego firma, miejsce pracy, a prawdziwe życie jest gdzieś indziej. Prawdziwe życie, czyli to, które daje nam radość, poczucie satysfakcji, poczucie bycia kochanym. Ciekawe, że to słowo zabawa, którego używa starszy syn, kiedy mówi: nigdy nie dałeś mi koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi, to słowo pojawia się wcześniej. Zresztą nie tylko i w tym miejscu, bo, bo jeszcze pojawia się, pojawia się więcej razy w tej przypowieści, ale ono jest też określeniem tego, co dzieje się w domu, kiedy wraca młodszy syn. Bo ojciec zabiera go do domu, tam pojawia się to utuczone ciele, które jeszcze jako bohater pojawi się w jednym z naszych odcinków. I mówi nam Łukasz Ewangelista, że zaczęli się bawić. To jest właśnie ta zabawa, to wesele. I potem syn starszy mówi: nie dałeś mi nigdy koźlęcia, żebym się zabawił. Ale nie musisz szukać zabawy, nie musisz jej wymyślać, nie musisz jej sobie wyobrażać. Ona już jest. Dokładnie to samo słowo, czyli ta sama rzecz, można powiedzieć, to samo doświadczenie już jest gotowe. Wystarczy, żebyś wszedł, żebyś złamał swoją pychę.
Nie musisz sam kombinować i wymyślać sobie miejsca, w którym odnajdziesz radość, pokój, w którym poczujesz się kochany. To miejsce już jest. I barierą, przeszkodą nie jest brak zabawy, ale jest pycha, która nie pozwala synowi stać się częścią tej zabawy. On po prostu nie chce. I problemem zawsze tutaj jest to, że kiedy wymyślamy sobie sami sposoby zabawy, sposoby rozrywki, to najczęściej kończy się to dla nas bardzo fatalnie. To Pan Bóg ustala nam miejsca zabawy, wymyśla je. Pan Bóg nie jest jakimś nudziarzem, jakimś starszym panem, który kieruje się tylko bardzo sztywnymi zasadami. Nie wolno, nie dotykaj, nic, tam, tam, tam. Przecież tak było w raju. Jeszcze będziemy o tym mówili w przyszłości, ale czasami można by spojrzeć na raj jako na miejsce zakazów. Tylko nie wolno. I tak interpretuje diabeł Adamowi i Ewie to, co Pan Bóg im dał, czy co nakazał. Ale zaraz. Ile owoców było zakazanych? Ilu owoców nie wolno było jeść w raju? Tylko jednego. Wszystkie inne były dla nich. Proporcja jest miażdżąca. Jeden do stu tysięcy. Nie wiem, ile tam było owoców. Trzeba było być ogrodnikiem. No. I podobnie jest w naszym życiu. Po prostu zwracamy uwagę na to, czego nie mamy. Nasza ochota, nasze pragnienia są zbyt rozbudzone, rozbujałe. I to one przesłaniają nam oczy. W ten sposób, że już nie widzimy zabawy, którą przygotował dla nas Pan Bóg. Tu nie chodzi o umpapa, o rozrywkę, ale chodzi o miejsce, gdzie można doświadczyć pokoju. O miejsce, w którym nasze serce zostanie uspokojone, zostanie pocieszone. Poczuje się głęboko na swoim miejscu. A więc ci przyjaciele, których, o których mówi starszy syn, wyrzucają poza życie starszego syna jego ojca i jego młodszego brata. Oderwanie się od rodziny starszego brata widać też w sposobie, jakim mówi o swoim młodszym bracie. Nie nazywa go w ten sposób, ale mówi do ojca: ten twój syn. Tak jakby jego młodszy brat nie był jego bratem. To jest bardzo wyraźny znak zerwania relacji między nimi. I to nie w tym miejscu, w tym momencie. To nie powrót młodszego brata sprawia, że starszy syn jest na niego wkurzony, zagniewany. Nie reakcja ojca, przyjęcie młodszego brata powoduje to, ale jakieś wcześniejsze między nimi zatargi, animozje, niechęci. W każdym razie widzimy jasno, że starszy syn odcina się sam od swojej rodziny, od ojca, od młodszego brata.
I ojciec próbuje ratować tę sytuację, to znaczy przypomina starszemu synowi, że jego miejsce jest w domu. Nie w zasadzie, na zasadzie takiej, że musisz to być, bo ja tak mówię, ale na zasadzie takiej, że to jest twoje miejsce, to znaczy tu pasuje twoje serce. Wszędzie indziej będziesz je musiał wciskać na siłę i nie będzie pasowało. Będzie poranione, bo, bo to nie jest miejsce twojego serca. Twoje miejsce jest tutaj. Tu możesz być szczęśliwy, tutaj odzyskasz pokój. I mówi do niego ojciec, kiedy wspomina o powrocie swojego młodszego syna, nie mówi mój młodszy syn wrócił, ale mówi twój brat wrócił. Chce wstawić na miejsce synów, chce jakby ich pogodzić, na nowo ożywić ich, ich relacje, ale zdaje się, że starszy brat nie bardzo chce o tym słyszeć. Jest jeszcze coś w postawie starszego brata, co przez długi czas zupełnie mi umykało. Jakoś nie zwracałem na to uwagi. Kiedy młodszy syn wyraża swoje bezczelne żądania wobec ojca, dawaj mi część majątku, która przypada na mnie, i ojciec rzeczywiście to robi, to jak reaguje na to starszy syn? Co robi? No nic nie robi, milczy. Ewangelia mówi jasno, że ojciec podzielił majątek między swoich synów, a więc swoją część otrzymał młodszy i swoją część otrzymał starszy. Czy nie powinien czasem w tym momencie zareagować, nie przyjąć swojej części, co byłoby ewidentnym znakiem jego miłości do ojca? Przecież ty ciągle żyjesz, dlaczego wypełniasz testament, rozdzielając majątek między nas? To dokona się po twojej śmierci. Przecież ja jestem z tobą, pracuję dla ciebie. Interesujesz mnie ty, a nie majątek, nie dziedzictwo, nie pieniądze. Przypomina mi się tutaj fragment wiersza Jerzego Czecha, zatytułowanego Machiavelli, w którym mówi, że... Yy, zapomniałem. Jakż to było? Yy, odkąd świat jest światem, ludzie łatwiej znoszą ojca śmierć niż ojcowiznę stratę. O, coś takiego. No, w każdym razie starszy syn powinien był zareagować, powinien był okazać swój szacunek, swoją miłość ojcu przez to, że odmówi przyjęcia części dziedzictwa. Czy po prostu zareaguje na to, co robi młodszy brat. Wydaje się jednak, że wcale mu to nie przeszkadza, że ojciec dzieli majątek już w tym momencie. Co więcej, to jest dla niego bardzo wygodna sytuacja, ponieważ tak naprawdę zły jest tutaj młodszy brat, to on domaga się forsy, to on te swoje aroganckie, bezczelne roszczenia wobec ojca wysuwa, natomiast starszy syn po prostu z tego korzysta. Zdobywa majątek w białych rękawiczkach.
Nic złego przecież nie zrobił, jest w porządku. To młodszy okazał się świnią, a starszy jest zupełnie doskonały. Tylko w swoich oczach. Drugie milczenie starszego brata pojawia się w momencie, kiedy młodszy odchodzi, kiedy zabiera pieniądze i idzie do dalekich, cudownych w swoich myślach krajów. Gdyby faktycznie starszy syn kochał swojego brata, gdyby mieli bliską relację, przecież próbowałby go zatrzymać. Próbowałby wybić mu z głowy ten głupkowaty pomysł odchodzenia z domu, życia niezależnego. To będzie cudownie, wspaniale. On tego nie robi. Po raz drugi milczy, pozwalając bratu zniknąć w oddali. Kto wie, może po cichu na to liczył. Może teraz będzie mu się żyło swobodniej, bez gówniarza. W tym braku reakcji, w tym milczeniu drugim widać też jeszcze jedną rzecz, bo kiedy młodszy syn bierze pieniądze, a tu trzeba zauważyć, jeszcze o tym będę mówił potem, ale y, warto zauważyć, że były dwie decyzje ojca. Jedną jest podział majątku, ale drugą, zupełnie osobną decyzją jest zgoda na to, że młodszy syn użyje tego majątku już teraz, że zrobi, zrobi z nim co zechce. To jest zupełnie oddzielna decyzja ojca i kiedy młodszy syn faktycznie pieniądze ze sprzedaży ojcowizny, ojcowizny bierze i odchodzi, starszy syn nie reaguje, czym też okazuje pewną obojętność ojcu. To znaczy nie broni ojca przed postawą młodszego. Przecież odejście z pieniędzmi jest policzkiem danym w twarz. Młodszy syn w ten sposób traktuje, traktuje swojego ojca. Jest mu on już obojętny, jakby umarł dla niego, już się zupełnie nie liczy. I starszy nie reaguje. Nie pociesza ojca, by nie umacnia go w tym cierpieniu. Znowu jest obojętny, stoi z boku. Tak jak w tym, te, w tej scenie na koniec, kiedy, kiedy nie chce wejść. Właściwie ojciec jest, zdaje się mu, podobnie obojętny, jak obojętny jest jego młodszemu bratu. I chyba jako zwieńczenie takiej postawy mm, możemy odkryć to, że w ustach starszego syna ani razu nie pojawia się słowo ojciec. Ani razu tak go nie tytułował, nie zwrócił się tak do niego. Starszy syn, który rozmawia z ojcem, tego słowa nie używa. Natomiast młodszy, który odszedł, który zranił ojca, który go bardzo upokorzył, mimo że zgrzeszył bardzo ciężko, to jednak nigdy do końca ojca z serca nie wyrzucił. Bo kiedy odszedł do tych dalekich krain i stracił tam swoje pieniądze, a w gruncie rzeczy nie to jest jego największym grzechem. Największym grzechem jest sama prośba o pieniądze, czy to żądanie, roszczenie i zabranie ich i odejście. To jest jego największy grzech, złamanie relacji z ojcem. Ale mimo tego, że jest w dalekich krainach, jest zanurzony w śmierdzącym grzechu, to jednak wciąż ma ojca w sercu. Zobaczcie, że tam, przy tych świniach, kiedy jest głodny, nazywa ojca ojcem. Co więcej, mówi sobie mój ojciec. To jest mocne określenie. I ono nie pojawia się ani razu w ustach starszego, porządnego, wręcz doskonałego brata. To jest jasne wskazanie na to, że ojca nie ma w sercu starszego. O relacji starszego syna do ojca będziemy jeszcze mówić w szóstym odcinku, ale na razie chcę tutaj na koniec dodać jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze, kiedy starszy syn wraca z pola i słyszy muzykę, tańce, coś się dzieje nieoczekiwanego i on nie wie co, chce się dowiedzieć, to nie wybiera ojca na tego, który powie mu, co jest grane. Nie rozmawia z ojcem. Gdy ktoś jest dla mnie bliski, no to z nim chcę rozmawiać o rzeczach dla mnie ważnych, o czymś, czego nie wiem, czego nie rozumiem. Tym bardziej, jeśli ta osoba jest pod ręką, jest blisko. Syn wybiera kogoś innego, wybiera obcą osobę, wybiera służącego. Nie chce pytać ojca, nie chce od niego się dowiedzieć. Jest jakaś już bariera między nimi. Już tutaj gniew sprawia, że w pewnym sensie starszy syn, już na ojca rozgniewany, odrzuca go, odsuwa od siebie. Po drugie, niechęć starszego syna jest jeszcze większa do młodszego brata, bo jego tym bardziej nie chce widzieć, nie chce z nim rozmawiać, może nie chce mieć z nim już nic wspólnego, więc pozostaje na zewnątrz. O tej relacji, o stosunku starszego brata do młodszego jeszcze będziemy mówili, ale tu jest ważne, żeby zobaczyć, że wtedy wychodzi ojciec, żeby rozmawiać ze starszym i to jest właściwie wyruszenie do niebezpiecznej krainy, tego serca starszego syna, serca pełnego gniewu, pełnego żalu, pełnego trucizny, która może zabić. I ojciec dobrowolnie tam wyrusza, dobrowolnie chce wejść do tego serca, żeby syna ratować. To przywodzi na myśl, na myśl przypowieść o pasterzu i o owcy zagubionej. Kiedy pasterz wyrusza, narażając też być może swoje życie, żeby ratować te owce. Tu owca nie jest zagubiona z jakiego innego powodu, jak tylko z własnej pychy, z własnego gniewu, żalu, które wyhodowała dobrowolnie w swoim sercu. I to ta żółć, ta trucizna oddziela owcę od pasterza, od stada i nie pozwala jej wracać. Więc ojciec dobrowolnie uniża się, wychodząc z domu, zostawiając i młodszego syna, zostawiając gości, więc wychodzi, żeby sprowadzić tę zagubioną owcę swojego starszego syna z powrotem. Ten jednak się broni. I to jest zaskakujący finał tej przypowieści o owcy. Ona po prostu nie chce wrócić.
I widać w tym wyraźnie, że ta niechęć do brata jest na tyle mocna, że nawet autorytet ojca, czy miłość ojca, jego uniżenie się wobec starszego syna jest niewystarczające. On jest tak zacietrzewiony, tak zapatrzony w swoją opinię na temat tego, co się dzieje, w swoją interpretację, że nie pozwala słowom ojca dotrzeć do serca. I po raz kolejny pokazuje nam, że pozycja ojca w jego sercu, relacja jego do ojca jest słabiuteńka. Oczywiście nie wiemy, czy ostatecznie ten starszy syn wszedł, czy nie, bo Jezus tutaj ucina swoją przypowieść, ale być może dlatego, żeby dać miejsce naszej odpowiedzi. Co ty byś zrobił na miejscu starszego syna? I nie pozwalajmy sobie na takie błahe, płytkie odpowiedzi. Nie no, to stary, ja bym wszedł od razu, no co ty, jakby Pan Bóg wyszedł po mnie, to ba, już bym wchodził. No, no, być może, ale spójrzmy na fakty, na konkrety z naszego życia. O czym one świadczą? Czy nasze serce jest poddane Panu Bogu tak, że faktycznie robimy to, co nam mówi, czy może niekoniecznie? To jest fantastyczny moment, żeby zbadać swoje serce, na ile jest Panu Bogu oddane, na ile mocna jest nasza relacja z Ojcem.